To fragmenty Anatomii upadku filmu Anity Gargas, który dostarcza kolejnych teorii na temat katastrofy smoleńskiej. Kilka dni przed rocznicą tragedii film wyemitowała telewizja publiczna, wywołując tym samym kolejne fale spekulacji i doniesień.
My już nie mówimy o tym, jak świat, co o tym myśli, czy to się coś strasznego zdarzyło, bardzo strasznego, czy ktoś próbuje to analizować. No dzisiaj mamy podzielony kraj.
Środa, dziesiątego kwietnia bieżącego roku. Mimo że życie na naszym kampusie uniwersyteckim toczy się normalnie, studenci wokół tematu katastrofy nie przechodzą obojętnie.
Jestem zmęczona, staram się nie zwracać na to uwagi. W ogóle nie słucham tego, nie czytam informacji, nic, nic, nic.
Nie, najlepiej gdyby to wszystko było wyjaśnione z tą katastrofą.
To znaczy ja bym już tego nie roztrząsała po prostu.
Niektórzy ludzie naprawdę mogą być tym poruszeni, niektórzy, no ale większość podejrzewam, że już jest naprawdę tak samo jak ja, zmęczeni są tym wszystkim.
Zmęczenie braci studenckiej wyjaśnia profesor Anna Ślis z Instytutu Socjologii.
Ludzie młodzi mniej się tym w ogóle interesują, prawda? To znaczy coś się wydarzyło, zginę, zginęły bardzo ważne postaci z polskiego życia społecznego. To się stało trzy lata temu, to było, okej, pamiętajmy o tym, ale dajmy temu spokój.
Czy nasze nastawienie i odczucia względem katastrofy ulegną jakiejkolwiek zmianie?
Takie rzetelne pokazanie, co się stało, e, przynajmniej dla części społeczeństwa będzie racjonalne i zmniejszy ten odsetek Polaków, którzy tak naprawdę już nie wiedzą, co tam się stało.
Ja nie widzę tutaj żadnego rozwiązania. Jest szansa, ale też nie wiem, jak się skończy, po kolejnych wyborach. Być może będzie nowe rozdanie.
A nim do tego dojdzie, będziemy mieli jeszcze wielokrotnie okazję obserwować zażarte dyskusje na temat katastrofy smoleńskiej. Nie wiadomo tylko, na ile przybliżą nas one do poznania prawdy, a na ile jeszcze bardziej zmęczą.